Od 2 godzin tutaj na stacji. Mamy nadzieję, że coś złapiemy.
Nikt nas nie chce wziąć. Utknęliśmy na tej stacji, ale jest bardzo dobrze, na pewno tam dotrzemy na miejsce.
Stoimy już 3 godziny, nic nie przyjeżdża, wszyscy jadą na Kraków, więc czekamy.
Dzisiaj dojeżdżamy do Grecji. To jest plan optymistyczny, natomiast pesymistyczny jest taki, że będziemy.
Ja tak za godzinkę będę na miejscu.
To jest plan optymistyczny, natomiast pesymistyczny jest taki, że będziemy tam w piątek, nie?
Bo samolot na stopa bierze i dlatego.
<laughs>
Ogólnie mamy wszystko zaznaczone na mapie. Będziemy korzystać z mapy. Gdzie się zatrzymamy konkretnie, tego nie wiemy. Wszystko będziemy planować na spontanie, bo tak jest najlepiej. Jak się planuje, to i tak nic nie wyjdzie. Dlatego będziemy na spontanie wszystko robić.
Kierunek Evia.
Mogę zapewnić, że będzie to najlepsza majówka w moim życiu i każdego uczestnika.
Jeżeli ktoś łapie stopa w deszczu, to jest mocno zdeterminowany i na pewno jest super osobą.
Jechaliśmy z panem, który miał zapędy rajdowe, ale ogólnie podoba mi się takie podróżowanie, bo w dosyć krótkim czasie przejechaliśmy taki kawałek drogi.
Dopiero przyjechaliśmy, także idziemy na piwko i na spokoju.
Najszybsze, jak najdalej.
Jesteśmy tu już 4 godziny.
Poważnie?
Myśmy dopiero przyjechali, wolałem tego nie wiedzieć.
Co? Na jedzenie jak na razie jesteśmy po McDonaldzie, ale nie widać nic na horyzoncie, żeby jechać dalej, ale jesteśmy pozytywnie nastawieni jak najbardziej i myślę, że spokojnie dojeżdżamy w niedzielę wieczorem, nie?
Chcemy przejechać też przez Serbię i Macedonię. Jak nie zdążymy do 22, to mamy nawet do Grecji przewóz, ale chcielibyśmy szybciej ruszyć.
Może jeszcze dzisiaj Grecja będzie.
O.
Dzisiaj jest plan, żeby pojechać na Bułgarię.
Na pewno.
I dojechać do Sofii i tam się przespać w namiocie, a już jutro być na kampusie.
Dokładnie. W stronę słońca jedziemy.
Ogólnie namiot tutaj albo w tamtym lasku, na stacji są prysznice.
Mam 3 słowa do powiedzenia. Dupa, dupa, dupa.
Nie udało się. Nie, bo oni jadą z dziećmi i my z dziećmi nie jeździmy. <laughs> Nie, żartuję.
Nie jest źle, jesteśmy w Macedonii, więc ja powoli do przodu. Niektórzy podobno są w Słowacji, więc ja jestem zadowolony.
No trochę jesteśmy nie tam, gdzie powinniśmy.
Z Brna do Belgradu nam się udało dojechać, więc to było wspaniałe. Państwo byli kochani, chcieli nas karmić, poić, jeszcze nadrobili dla nas 150 km, więc to było niesamowite. Spotyka się dużo naprawdę fajnych ludzi, uśmiechniętych i to jest chyba w tym wszystkim najfajniejsze.
Dzisiaj chciałybyśmy do Tesalonik, może do Aten, zobaczymy, jak ludzie jadą, chociaż dziewczyny mówią, że podobno do Aten nie bardzo jadą, więc zobaczymy. Tiry nie jadą na pewno do Aten. Zobaczymy, jak będzie.
Jedziemy na kolejną stację CPN.
Na uczestników tegorocznej edycji czekało nie lada wyzwanie, ponieważ celem naszego wyścigu była oddalona o 2000 km grecka wyspa Evia.
Dużym utrudnieniem było to, żeby uczestnicy pokonali dystans promem, ale była również druga opcja, aby zrobili to nieco dłuższą drogą, ale wciąż lądową.
Z jednym panem przejechaliśmy 900 km. No i ten pan jechał ciężarówką i oczywiście na magnesie, czyli oszukiwał trochę. No ale 900 km, 24 godziny tirem to bardzo dobrze.
Jak co roku największą popularnością cieszyły się animacje, które odbywały się na basenie. Była to główne miejsce zabaw dla naszych uczestników.
You told me I'm your anchor. I told you you're my
Zorganizowaliśmy grecką olimpiadę, gdzie nasi uczestnicy mogli brać udział w różnych konkurencjach.
Searching for a home, despite the storm that hit us, we're still on board. Dancing in the moonlight, the world just stops and stares.
Przez parę minut można było się naparzać śnieżkami, co było jednak dosyć wyjątkowe przy tym, jakie mam tutaj słońce, bo pogoda też dopisała, całe szczęście.
Together, story that we never told. So far shaking for my own. You said just keep holding on. If you're about to break, oh, I always be your captain.
Dzięki bardzo, że byliście z nami na prelekcjach w tym roku. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w każdych kolejnych. Dla nas to była mega radocha, żeby dla Was tu przyjechać i się bawić. Tym bardziej, że każdy z nas na Autostop Race był kilkukrotnie wcześniej, więc dzięki bardzo i powodzenia.
I always be your captain. I'll be your captain. I always be your captain.
Przygotowaliśmy dla Was imprezę Wielkie Greckie Wesele. Impreza chyba zostaje zapamiętana jako jedna z najlepszych na tym ASR-ze na pewno, ponieważ mnóstwo ludzi się bawiło. Całe wesele było przygotowane. Ta pierwsza para, która dojechała na metę, była naszą parą młodą. Odbyły się zaślubiny.
Na naszej głównej scenie w tym roku zagościł duet raperów Dwa Sławy oraz zespół Clock Machine. Koncerty naprawdę podobały się uczestnikom i mamy nadzieję, że w przyszłym roku podniesiemy nieco poprzeczkę, aby nasi uczestnicy byli jeszcze bardziej zadowoleni.
Mamy nadzieję, że jak co roku nasi uczestnicy spędzili tutaj niesamowitą majówkę, jedną z najlepszych w swoim życiu. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy to dla nich zrobić i liczymy, że wszyscy wrócą do nas za rok na kolejną tego typu majówkę, by przeżyć to z nami jeszcze raz.